Hej, hej moi drodzy, tak się składa, że jestem w środku wulkanu. W samym środku wulkanu, a przede mną zobaczcie kolumny lawy, one są zastygłe. To ileś tam było milionów lat temu, jak one zastygły. No ale tak czy inaczej ja tutaj wszedłem. Jestem w środku wulkanu. Naokoło mnie jest taki cały krater. Potem zaraz wam zrobię rzut. Ale popatrzmy jeszcze na te wspaniałe słupy bazaltowe. Tutaj skała wulkaniczna. Jak to z ziemi wypływało i zastygało, to się takie uformowały kominy, kolumny. To jest Dolny Śląsk, Mikołajowice. Początek krainy wygasłych wulkanów, geoparku. Może zobaczymy, jak taki pojedynczy element słupa wygląda. Patrzcie, bazalty, lawa zastygnięta, kawałki lawy. Widzicie? Ale jeszcze wam podam jedną ciekawostkę. Miejsce, gdzie jestem, oprócz tego, że ma właśnie te struktury wulkaniczne, jest też takim polem złotonośnym. Tutaj od x lat trwają prace koncepcyjne, jak dobrać się do głębszych pokładów złoża. Natomiast w średniowieczu było to miejsce eksploatowane, tak jak Dolina Bobru, okolice Góry Izerskiej, Kwisa. To były tereny górnicze. Kaczawa, Złotoryja, tak? To były tereny złotonośne. Właśnie tutaj okolice Mikołajowic też były takim terenem złotonośnym. I złoto występuje w kilku postaciach, między innymi w postaci takiej rudy. I teraz wam pokażę, jak wygląda ruda złota. Proszę bardzo. To jest ruda złota, kwarc. Żyłkami taki poprzecinany. Tylko jest to dosyć ostra skała. Takich kwarców jest dosyć dużo. No powiem wam, żeby wydobyć z tego złoto, to trzeba robić to na skalę przemysłową. Można sobie usiąść i młoteczkiem rozłupywać pojedyncze grudy kwarcu w nadziei, że będzie jakiś bardziej mały listek, mikrolistek, że coś nam zaświeci. Ale to po prostu w sensie opłacalności to naprawdę mija się to z celem, dlatego raczej jest to ciekawostka niż sposób na zarobienie, na wykopanie pieniędzy. Mamy właśnie złotonośny kwarc prosto ze złoża złota tutaj w okolicy.
Tak to wygląda. Zobaczcie te żyłki, te przerosty. No jest szansa właśnie w takich przerostach trafić na złoto prawdziwe. To trzeba naprawdę chyba z kilkaset takich bryłek rozłupać młoteczkiem geologicznym, żeby do złota się dobrać. Chociażby jakieś mikrogrudki, która wartość ma chyba tylko bardziej sentymentalną niż rynkową. Trzeba by tego dużo zebrać, także nieopłacalne. Chociaż są ludzie, którzy kopią złoto, wydobywają, mają swoje jakieś sposoby, żwirowiska, wydobywają tu złoto nieoficjalnie. No i że tak powiem, no dopłacać do tego interesu nie dopłacają, ale dobra, popatrzmy jeszcze na słupy bazaltowe, na te kamienie wulkaniczne. Tam dalej oczywiście też, dobra, patrzcie jeszcze tu. Jeszcze tu zogniskujemy. Wchodzimy do wulkanów, do środka. Tam dalsza część tego komina wulkanicznego jest. Ja sobie tam pójdę, ale już bez kamery. Także moje drogie dziki terenowe, zapraszam.